Dzień dobry. Dzisiaj pogramy sobie w wersję alpha The Sims z 1999 roku, czyli na rok przed premierą już ostatecznej wersji The Sims z 2000 roku. No, ta wersja wyciekła parę tygodni temu i bardzo przepraszam, że nie mogłam jej od razu nagrać i w ogóle to dogrywam. Najpierw nagrywam to na innym komputerze, teraz dogrywam dźwięk. W każdym razie, no, to jest taka, powiedzmy, taki miszmasz pomiędzy The Sims, które znamy, a tą poprzednią wersją beta. Najpierw sprawdzimy tutaj tryb tworzenia Sima. Jak widać, mamy już taki ryj takiego jednego gościa, który tworzył tą grę. To jest taki artefakt, który jak klikniemy Shift, występuje również w normalnej wersji, tej premierowej wersji gry. Także jak ktoś chce sprawdzić, czy zamiast głowy przyjaciół rodziny pojawi się ten gościu, no to proszę wcisnąć Shift. Teraz tak dla przetestowania zobaczymy, jak wygląda w ogóle kas w tej wersji. Jak widać, tutaj nie za wiele nam działa. Do wyboru mamy tylko głowy, ale jak zobaczycie w dalszej części tego filmiku, to do każdej głowy jest tak jakby automatycznie przypisane określone ciało, więc nie ma tu jakiegoś dowolności. Tak, tutaj warte odnotowania jest to, że mamy punkty tutaj do przypisania do określonych cech charakteru, ale również i do skillów. Także tutaj później z tego zrezygnowano, no bo nagle możemy sobie dać, nie wiem, maksa w gotowaniu i co wtedy w takiej grze robić, nie? Także no, kas dosyć tutaj taki ubogi, ale jest to ciekawostka, ponieważ no, co by nie mówić, jest dosyć no taki grywalny w porównaniu na przykład do tego, co mogliśmy robić w tej poprzedniej wersji beta, nie? Tutaj stworzymy sobie szpadla. Tak, także jak widać nawet jest taki skill jak praca. O pracy dalej tutaj zaraz pokażę, na czym praca polega w tej grze, bo ogólnie rzecz biorąc nie przyjeżdżają żadne samochody. Dobra, teraz szpadlowi wybierzemy jakąś postać. Ale tutaj wybór jest albo jacyś brzydale, więc jakiegoś może takiego przystojniaka.
No, także wszystko to, jak widać, to jest takie strasznie, strasznie takie prototypowe. Nie ma nawet porządnej grafiki, tylko jakby w Paincie coś takiego pozaznaczanego. Ale wybierzemy sobie o tych simów takich, którzy byli i w wersji takiej mega wczesnej. Jak widać, we wszystkich domach i na wszystkich działkach tym razem możemy zagrać i one naprawdę są grywalne. Więc weźmiemy sobie może tą wielką taką willę. No i tak, i ogólnie rzecz biorąc, jak widać, nasze UI w tej chwili to jest to takie słynny interfejs użytkownika z tym takim creepy mózgiem. Znane to było dotychczas, dotąd było znane tylko ze screenshotów z niektórych gazet o grach komputerowych z końcówki XX wieku. Także no tutaj, jak widać, możemy sobie teraz zobaczyć, przetestować, jak to wszystko wygląda. Ale ogólnie rzecz biorąc, sama gra, poza lekkim takim dopieszczeniem, to wygląda normalnie jak The Sims już to premierowe, także zobaczymy sobie też w trybie budowania przedmioty, no bo tutaj to też jest dosyć ciekawe. Na przykład to krzesło znamy na przykład z trailera do gry, w sensie no tego filmiku przed włączeniem Simsów. Tutaj to trafiło do gry, to też jest identyczne jak w grze. Taki fotel został wyrzucony. Ten też. O, krzesło do biurka jest identyczne. Te kanapy i ta dla trzech osób i dla dwóch osób trochę taki tuning przeżyła, ale trafiła do gry. To jest identyczne jak w The Sims i to również ta kanapa. Szafka przeżyła jednak jakieś tam dopieszczenie. Ta również, to są te słynne. Tutaj ten stolik w randce doszedł, ten był w podstawce, a to jest też taki stolik, który potem pojawia się w grze, ale jako taki, powiedzmy, ucieleśnienie portalu spawnowania się samochodów. Akwarium, no to stary nasz dobry przyjaciel. Flaming jest identyczny jak w wersji beta. Fontanna też przeżyje jakiś tam upgrade. Elvis już nie dojdzie do ostatecznej wersji gry, ten obraz dojdzie i te kwiatki też z lekką podmianką, ale trafią do gry. Biurko nie przejdzie cięć. Telefony też będą inne. Wieże, wszelkie stereo, również ten telewizorek to również w wersji beta był. Ten też. I ten wielki też, to w ogóle w grze były inne przedmioty. Grill, no to znamy, grill Dziki Bill. Ekspres do kawy też, ten też.
Takiej zmywarki nie było. Robot kuchenny też będzie inny, lodówka, mrozik też inaczej będzie wyglądać. O, ta lodówka jest podobna do lodówki Tajniki Antarktydy, ale trochę ją tam odwalą lepiej. Kuchenka jest identyczna, toster też. I ta kuchenka też jest identyczna w grze. Mamy też jacuzzi, no to znane bardzo nam, prysznic również, zlew będzie inny, ten też. Kibelek jest identyczny w grze. I ta wanna również. Teraz lampki. No ta trafi do gry i ta również. Wyrko, znane nam łóżko Napoleon. To w ogóle przepadnie. Sztalugi za to trafią do gry. Bilard również. I ten słynny śmietnik to też stały gwóźdź programu. Dobra, teraz zobaczymy sobie w trybie budowania, jak to działają. No to podwyższanie i obniżenie terenu to jest dosłownie jak z The Sims z 2000 roku. Stawianie ścian też. Tutaj mamy płotek, jest też identyczny jak ten, który jest w grze. A ten już nie przeszedł cięć. Te tralki, czy jak to nazwać. Dobra, teraz tapety. Tapety mam wrażenie, że tutaj wszystkie będą takie, jakie trafiły potem do ostatecznej wersji gry. Także tutaj nic zaskakującego nie będzie, ani takiego indywidualnego dla wersji alfa. Schody są i niemalże identyczne, tam może je trochę dopieścili w The Sims. Kwiatki też są wszystkie identyczne jak w grze, więc tutaj nic zaskakującego znowu. Podłogi też mam wrażenie, że są wszystkie jak z podstawki. To nie ma tu nawet czego oglądać. Ta była w podstawce. Więc tutaj tak naprawdę nic nowego. O, to jest nieśmiertelna podłoga po prostu wszędzie, w każdej wersji gry i jeszcze konsolowych, i w dwójce, i się okazuje, że w czwórce jest. Te drzwi trochę zmienione będą w The Sims, a te już nie. To takich zupełnie inne były te drzwi, takie drewniane. Tutaj to są bardzo nam znane okna. Doskonale nam znane. I to wszystko, jeśli chodzi o tryb budowania i kupowania. Także jak widać, wszystko to jest taka typowe The Sims. Więc coraz bardziej już w tej wersji gry zbliżamy się do naszej premierowej gry.
No i tutaj mamy tych simów właśnie takich kreskówkowych, których znaliśmy z różnych trailerów i tak dalej. Plumbob jest jeszcze kuleczką, która się unosi nad głowami simów. Tutaj mamy te wszystkie umiejętności. Wiemy na przykład, że praca tutaj w tej grze polega na tym, że po prostu siedzimy przed kompem i coś tam sobie pracujemy. Tutaj mamy kontakty, więc te kontakty, no tutaj cechy charakteru po kolei. Kontakty to tutaj są normalnie przeliczniki, wszystko jest identyczne, jak normalnie w grze potem było, więc trzeba przyznać, że już rzeczywiście ta wersja alfa jest bardzo dopracowana. O, tutaj grają sobie w gry. Właśnie dobrze by było przetestować, jak wygląda tutaj praca, nie? Że też tutaj jest jedno coś takie uciążliwe, że te interakcje, które już Sim rozpoczął, no to nie możemy ich w ogóle cofnąć w żaden sposób. Można to klikać, oni muszą to dokończyć i dopiero zaczną następne. No i on teraz będzie pracował, a temu kazaliśmy zamówić pizzę, ponieważ nie ma jeszcze tutaj żadnych NPC-ów w tej grze, to zaraz sobie zobaczymy, jak to dokładnie wygląda. Zamówienie pizzy w tej wersji gry. A są zupełnie inne ikonki w dymkach, one potem tam nie przeszły. Właśnie też warte odnotowania jest to, że... O, i pizza po prostu się pojawiła w ręku. Warte odnotowania jest też to, że ten mózg, jak tam, nie wiem, Sim robi jakąś interakcję, która wpływa na jego nastrój, czy na skille, czy na kontakty, no to wtedy tam w tym mózgu mu się te odpowiednie półkule tak podświetlają. Więc tutaj gościu namalował. O, tutaj on sobie pracuje. No i tutaj już mu coś do skilla powinno pracowego, ale też i mu coś tam nastrój pewnie spada. O, w ten sposób możemy przyspieszyć tutaj takim suwaczkiem naszą grę.
Także ja myślę, że to na tyle, jeśli chodzi o jakieś takie przedstawienie tej gry, że to już będzie tak mniej więcej pi razy oko, widzicie, jak już się zbliżyliśmy bardzo do takiej już końcowej wersji The Sims. Jest to naprawdę, i też właśnie warte odnotowanie jest to, że tutaj mamy pokazane, jak te awatary im się zmieniają wraz ze spadkiem nastroju. Czyli to jest naprawdę bardzo tutaj ciekawe doświadczenie i myślę, że będzie z tego robione coś więcej u nas na kanale, więc tutaj tak myślę, że jakoś w przyszłości będzie jakieś porównanie i do tej wersji beta, i do wersji tej ostatecznej z 2000 roku, którą znamy, no bo w nią gramy normalnie. Więc myślę, że taka kompilacja porównania i co można robić w tej wersji, a czego nie można w kolejnej, no to będzie na pewno jakimś dla nas materiałem do zrobienia na przyszłość. Na razie no to tylko tyle i no do zobaczenia kolejnym razem i przepraszam, że ostatnio po prostu tak mało nagrywamy, ale ja naprawdę nie miałam nawet, wiecie, czasu, żeby nagrać jakiegoś takiego świetnego gameplayu z tej gry, bo no nie, niestety życie mi jakoś tak nie pozwala, ani mi, ani Szpadlowi, więc bardzo przepraszamy, ale myślę, że w przyszłości jakiejś, no niedalekiej, na pewno zabierzemy się za tą grę. I jeszcze warto dodać, taka, gdyby ktoś chciał w to sobie pograć, no bo oczywiście to jest dostępne do ściągnięcia z internetu, jest problem, bo ta gra normalnie się instaluje i ona się instaluje na wpisach w rejestrze, które dotyczą The Sims. W sensie, jeżeli macie wersję Legacy, to się nie macie czym martwić, bo Legacy ma trochę inne wpisy w rejestrze. Natomiast jak macie tam taką starą wersję, pełną kolekcję z neta tam ściągniętą, czy w ogóle z płyt The Sims, no to niestety ta wersja alfa, ona się wpisuje, nadpisuje tak jakby w ten rejestr. Jak potem ją odinstalowujecie z komputera, no to jest wielki problem, bo odinstalowywanie wywala nam również te wpisy w rejestrze dotyczące The Sims i nie możemy wtedy odpalić naszych normalnego The Sims. Także tutaj tak jakby co ostrzegam, w razie co, jak chcecie w to pograć, to po prostu na jakimś komputerze, gdzie nie macie The Sims, albo jak macie wersję Legacy, bo w innym wypadku no to po prostu trzeba będzie wtedy przywracać ostatni punkt zapisu w komputerze, żeby po prostu to wróciło wszystko do siebie tam przed instalacją tej wersji alfa. No to jest takie uwaga, uwaga, ale myślę, że to jest już wszystko na ten temat, co na razie chciałam powiedzieć i do zobaczenia kolejnym razem. Pa!